Chciałem powrócić jeszcze do tematu, który wczoraj tylko sygnalnie rozpoczęliśmy, ale i był w TOK FM komentowany i będzie jeszcze, a także chciałem, by znalazł swoje miejsce w magazynie EKG, czyli poszukiwania gazu łupkowego w Polsce. I to jest moje pytanie do pana profesora, czy pana to dziwi, że i Chevron zakończył poszukiwanie tegoż gazu w Polsce i właściwie może powinniśmy sobie teraz powiedzieć, dobrze, mamy spółki swoich dużych spółek Orlenu, PGNiG-u, niech szukają, niech się tym zajmują. Okazuje się, że te złoża chyba jednak nie są takie, jak wcześniej się spodziewaliśmy. Nie powiem, że tematu nie ma, ale może trzeba się pogodzić z tym, że żyliśmy troszkę mitem przez jakiś czas, a wracamy na ziemię.
Ten problem gazu z łupków ma pewien, to jest element tylko większego problemu. Mianowicie ja uważam, że bukmacherzy mogliby spokojnie płacić 100 do 1 dla tego, kto zgadnie, jaki za 10 czy 15 lat będzie miks energetyczny w Polsce. My nie wiemy tak naprawdę, ile będziemy mieli.
A jak z tym kursem?
To jest sytuacja, która jest, ja bym powiedział, niezwykle skomplikowana. Nie ma w Polsce nikogo, kto by tak naprawdę potrafił taką prognozę dzisiaj postawić. Łupki są tutaj jednym z przykładów tej naszej niemocy decyzyjnej czy prognostycznej. Faktem jest, że w tej chwili zostaliśmy już tylko z polskimi firmami, które wiercą. Prawie, prawie tak. I to jest rzecz, która powinna dawać nam do zastanowienia wiele. Jestem przekonany, że głównym elementem, dwa były główne elementy. Jeden to jest geologiczny, czyli krótko mówiąc, nawet jeśli są te duże złoża, to ich wydobycie jest bardziej skomplikowane niż to było, czy to jest w Stanach Zjednoczonych, plus technologia amerykańska w polskich warunkach prawdopodobnie byłaby tak oprotestowywana, że tak naprawdę by nie mogła być w ogóle robiona, ale można sobie wyobrazić lepsze technologie, to jest oddzielny temat. A druga rzecz jest zmieniające się prawo.
Ale jest jeszcze ten temat tych łupków, panie profesorze, czy nie?
Ja myślę, że gaz łupków istnieje w Polsce, istnieje potencjał, żeby go wydobywać, natomiast potrzebna jest technologia, która by unikała hydraulicznego szczelinowania. Takie technologie są do pomyślenia, w Polsce są takie pomysły, są też takie pomysły na świecie i krótko mówiąc tutaj to ciągle szansa, natomiast zmieniające się prawo według mnie niezwykle skomplikowało sprawę.
Mamy PGNiG, mamy Lotos, mamy Orlen Upstream. To są te spółki, które, jak rozumiem, będą nad tym pracowały, no bo są...
I z tym się tutaj częściowo z panem nie zgodzę, bo pan, panie redaktorze, powiedział, że a niech sobie wiercą. Pamiętajmy, że jeden odwiert, zdaje się, kosztuje 15 milionów złotych, więc to są spółki giełdowe i poszukiwania, które się nie zakończą sukcesem, są bardzo kosztowne dla spółki i wpływają na jej wycenę.
A to są spółki giełdowe i tak dalej. Ale jest, zdaje się, panie prezesie, wola polityczna, żeby te spółki to robiły.
No i oto i właśnie ja pamiętam, że ta wola polityczna była jakieś parę lat temu niezwykle silna i zawsze się zastanawiałem, czy to jest interes ekonomiczny, czy wola polityczna.